Witam wszystkich widzów serdecznie. Dziś chillerka, utopia. Robimy sobie nowego chłopa. Będziemy się nazywać, kurwa, nie wiem. No Sebastian chyba normalnie. Albo Bushu? Jeden chuj. Bushu. Łysola, bo jestem łysy. <laughs> Herb. Nie mam pojęcia, jaki herb. Z krzyżem. Nie no, z krzyżem jest ładny. Kolor. Nie wiem. Czarny. Kolor czarny. Kolor dodatkowy. To nie tak. Żółty? Ta żółty na czarny dobrze wygląda. Co to jest za kolor dodatkowy czarny? Jeszcze jakiś kurwa. To nie wiem. Symbol. Walniemy z takiego ziutka. Pole B. Takie coś. Tu, nie wiem. Ryby. <laughs> Pole D. Co to jest pole D? Tu. To dawać kruka. I non. Krzyż czerwony. Nie. Niebieski. Też nie. Kurwa. Jaki będzie pasować? Żółty? Kolor krzyża potrzebuję. Gdzie jest krzyż? Nie no, czerwony chyba. Kolor dodatkowy. Czarny. I tu też niebieski. Dobra, niech będzie. Jeden chuj. Niech tak sobie wygląda. Scenariusz. Chyba ten jest najlepszy taki kurwa, nie? Spokojny dla każdego. Ale jak ty to zrobiłeś, że wypłaciłeś w ogóle 3,5 koła funtów, to ja nie wiem, nie? Jak wy to kurwa robicie, żeby wszyscy wygrywacie na tych kasynach? Dobra, próbujmy. Próbujmy tak zbudować sobie królestwo.
Summer's coming soon, and soon the beating sun.
Nowa wiadomość. Buduj swoje miasto i posiadłość, a gdy wszystko będzie gotowe, zacznij wysuwać roszczenia wobec regionów należących do przeciwników. Tylko przygotuj się do walki. Cel gry: zjednoczyć tę ziemię pod swoimi rządami. Dobra, ja samouczka nie potrzebuję, bo już grałem. Więc teraz tak.
Już wiem, dlaczego mi samouczek w ogóle wyskakuje. Po włamie, kurwa. Po włamie na mojego konta. Mhm. Dobra. Drogę potrzebujemy na pewno tu, żeby ludzie mogli polować. Tu też jakąś potrzebujemy. To ja bym tutaj zaczął się wytępianiem tego wszystkiego. Kurwa. Nie, już myślałem, że jestem na samym środku. To nie jest najgorzej. No to ja bym to wszystko poleciał w wycinkę. Tak, tu wycinka. Tu domostwa. Więc zróbmy coś takiego. Tak. Tak. I tak. Tu dookoła budynki, tu na środku zrobimy targ. Tu zrobimy jakieś dróżki potem do tego. A więc tak, na start, budowanie. To zbudujmy z kilka chat. Czekaj, nie leśnika. Mieszkalną chcę. Parcela mieszkalna. Dobra, ja wszystko kumam. Spokójcie się. Tak, i obróć. A nie, bo to będą wtedy domki bez przybudówki. Znaczy, że za mały teren wziąłem. Nie mam tylu tych, tak? Ile ja mam? 8. Wiecie co? To ja chyba najpierw jednak zbuduję drwali. Zbieractwo. Obóz drwali. Tu chłopaki i ścinać mi wszystko w pistu. Teraz co? Tu do opału. Kolejne drwale. To są ci sami, ale w innych celach. I co? Tartak. Żeby mieć deski. Tartak może być z tej strony ulicy. Tak, na winklu. I zostały mi 3 kłody. Z tych 3 kłod bym wybudował studnię. To studnię damy gdzieś tu po środku. Dupa. Ty, to mamy pomysł. Dajmy ją tu na rogu studnię. Obudujmy ją drogą. Tak. I tu zbudujmy na razie jedną chatę.
Cholera. No nie da rady jednej chaty zbudować, no. Jeszcze za małe. Dobra. Jednak trzeba czekać, aż coś wydobędą. <laughs> Lipa, ciul. Od razu mówię, że nie jestem jakiś super w tą grę. Ale jest wciągająca. Dobra, przyspieszcie chłopaki, bo to się samo nie wybuduje. A to są trzy najważniejsze budynki. Jak na razie. A potem trzeba jedzenie skądś brać, żeby chłopi mi tu nie zdechli z zimna, z głodu i w ogóle wiecie, o co chodzi. Bardziej, że jest wiosna i w tym roku już na pewno nie będziemy mieć żadnych tych upraw. Choć w sumie można by sprawdzić, czy ja tu mam gdziekolwiek coś żywnego. Tu mam dużo dobre miejsce na pszenicę. Na len tutaj z tyłu ewentualnie, jęczmień z tyłu, żyto wszędzie. Ty, to w sumie to można by tu pole pierdolnąć jakieś. Jedno pole na szybciocha. Dobra, daj no. Jedno pole se trzaśniemy. Kurwa, irytują mnie powoli te. Zróbmy se tu jedno pole. Pół morgi. Może w drugą stronę te pole. Coś takiego. I obok tego gospodarstwo, które będzie to obsługiwać. Nie mam kurwa zasobów. No pięknie. Dobra, drwale, nakurwiać mi tam szybciej. Co tu ode mnie chcecie? Twa sława sięga daleko. Odpisz. A to tak się nie da. Dobra, to tak zostaniemy. On ma dwa regiony, komputer, ja dwa, znaczy ja jeden, więc jest słabo. Gdzie ja kurwa uciekło mi? Tu. Dobra.
Kłody drewna. Dalej mamy mało. Więc do tartaku przypiszmy sobie od razu 3 wieśniaków.
5 the winter.
Jeden niech robi nam tego.
I like to bring we don't
Jak to się nazywa? Opał. A jeden będzie od budowy.
Summer's coming soon.
I dzięki temu zaraz będziemy mieć więcej desek.
Soon the beating.
Kłód. Na razie. Kłody mi są potrzebne w tym momencie.
Gave me old ox a headache about 12 grand. He spat it in my face and tried to carve me a new nipple.
Jak będą kłody, wybudujemy magazyn.
And I stay with his
Nie, gospodarstwo najpierw. Ten rok miała być pszenica, kurwa. Dobra, chuj, na razie tak, a nie inaczej. Dzika zwierzyna się przeniosła, to nie jest dobrze. Priorytet pola bardzo wysoki, zróbmy. Albo najwyższy. Mamy już te deski?
This is heavier than it looks.
Mamy. Dobra, to teraz robimy tak. Budujemy domek. Nawet kilka. Kurde, że się złapać nie chce. Tak. Za mały wciąż. To do połowy. Targ zrobimy gdzie indziej w takim wypadku.
Rain on the solid ground. Summer's coming soon.
O! I teraz tu mamy nawet z dobudówką.
Soon the beating sun.
Git. Na razie tak zróbmy. 4 domki.
Gets rainy like this and my wife will not get out of bed. Says her head hurts. I tell her maybe the spring is fine her.
Tu gospodarstwo.
Come on, laddie, come on.
Tu dajmy najwyższy. Tu jako drugie. Bardzo wysoki, a reszta normalny. I jazda z budową. Potrzebujemy mieszkańców. To jest ważne. <laughs> Ma, tulu.
No hobble. Tomorrow, find a new home. Summer's coming soon, and soon the
Ojejku. Ja lubię takie gierki ekonomiczne, są strasznie chillujące. Fajnie się w nie gra właśnie w taki kurwa luźny, luźny ten dzień, jak dzisiaj.
W sumie ciekawe, czy taka godzina streamowania jest w ogóle ok.
On.
Coś was mało pisze na czym czacie. Dobra, buduj to gospodarstwo i wtedy w końcu ktoś pójdzie na pole. Dobra, ty już nam tu pomogłeś, to ty będziesz przypisany do gospodarstwa i do pola. Buduj, buduj.
There's no hobble. Tomorrow, find a new home. Or town.
No, koniec, koniec, dobra. Od razu jeden ziutek tu.
Summer's coming soon, and soon the bleeding snow.
I teraz tak, potrzebujemy przechowanie. Logistyka, spichlerz. Z reguły w średniowieczu mi się wydaje, że właśnie miejsca takie jak spichlerz i magazyn były w centrum. Żeby były jak najbardziej chronione.
If I have to spend another winter in Albert's I'll have to freeze me balls off.
Więc zróbmy tu spichlerz, skład
Even with his me walls.
i na razie tyle.
Summer's coming soon.
Skład to potem chyba na magazyn się robi. Tak, dokładnie. Górnictwo na razie whatever. Sadzenie drzewek też whatever. Ale trzeba by powoli iść w jedzenie, bo ja mam jedzenie tylko na 2 miesiące.
Gave this old like old rat. He spat it.
Więc tutaj w tych okolicach będzie trzeba dać chatkę zbieraczy.
Can I stay where there's drink?
Tak. I żeby to miało ręce i nogi, to wybudujemy drogę do tego. Dobra, jazda.
Summer's coming soon, and soon the bleeding snow.
Może nie będzie tak źle, może się uda, kurwa, dzisiaj coś tutaj ugrać fajnego.
Splendid work on the roof, good sirs.
Kurwa, ma większy bitrate niż ustawiłem, to też ciekawe. Ale nie uważacie, że ta muzyczka w ogóle z gry jest taka chillująca strasznie? Więcej jedzenia, ta. To ja wiem. Opał mam na 27 miechów. Deskarz? Wyjebany mam w deskarza. Buduj te domy, kuźwa i wszystko. Niech chłopy mi tu przychodzą. Dobra, w końcu ktoś doszedł. Mamy 13 chłopków.
No, you should absolutely.
9 chłopów, 4 kobiety. Współczuję kobietom. 4 przydzielono, 1 jest bez przydziału.
Buduj mi tą chatę zbieraczy, bo żarcia nie mam. To pole też wam kuźwa tak trochę licho idzie. Płodozmian. Ta, to będzie włączone, tak. Następny rok walniemy sobie pszenicę. Nie, czekaj. Jęczmień. I po jęczmieniu ugór. Żeby ziemia odetchnęła i potem znowu pszenica. Tak zrobimy. Chociaż czerwiec i sadzenie. Tu będą słabe plony. Coś czuję. Za późno w to wszedłem. Mówiłem, że raczej to nie powinno mieć miejsca. Ale czemu mam tak mało opału? Magazyny się budują. Jest git. Bezdomność. Jak to bezdomność? Jak domów mamy od ciula. Dobra, w sumie ja mam dużo kłód. Te domy będzie można pobudować. Bo ja potrzebuję jedzenia. <clears throat> Dobra, dawaj szybko domki.
There's no hovel. Tomorrow, find a new home. Or town.
Cyk, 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 cyk. Obróć. Żeby one plecami do siebie były. I mamy kolejne 4 chaty. Bam!
Come on.
Kościół na razie bez. To by trzeba było przenieść. I tu jakąś drogę walnąć. I czekaj, ja to mogę przenosić? Chyba nie, bo to wszystko musi być tu przeniesione.
Gave the old
Czyli musiałbym kogoś przypisać do magazynu.
carved me a new nipple.
A to wtedy domków mi nie buduj. Dobra, buduj szybko te domy. Raz, dwa, cak, cak. To jest najgorsze, że na początku właśnie mam magazyn Q28. Na razie tu mi brakuje. Tu też mam opału na 14 miesięcy, więc worth. Zbierać mi te jagodki, bo zaraz kuźwa nie będzie czego jeść. A latem one najlepiej są do zbierania. Poziom osady wzrósł. Dostałem darmowe tarcze, nice. Nieusunięte towary dalej są. Dobra, chłopie, buduj te domy szybko, bo jak je wybudujesz, to od razu zapierdalasz wszystko zanosić do spichlerza i składu.
Oddział milicji. To się gdzieś tu robiło, nie? Armia plus. Co ja mam? Duże tarcze mam. To tu po prostu te ziutki. No nie, oni potrzebują małe tarcze. Czekaj. Usuń. Tych mogę mieć 5. Tych. Matko bosko. Dobra, tak zróbmy. Jak te jagódki zbierają się? Powoli ta. Chleb, jagody, warzywa. No te domy strasznie powoli buduje ziutek. To jest tak piękne w tej grze. Możesz sobie przejść po swojej osadzie. Zobacz, jaka ładna jest. I ta chillująca muzyka w tle. To jest takie złoto.